Witajcie na kanale Czajna kropka p l. Od dłuższego czasu przymierzałem się do zakupu jakiegoś pojazdu elektrycznego. Na początku miała być to hulajnoga, później nawet myślałem o skuterze, ale nie bardzo miałbym gdzie go nawet trzymać. Ostatecznie wybór padł na rower elektryczny, który wydaje się bardziej uniwersalnym środkiem transportu niż na przykład hulajnoga. Gdyby wysiadła bateria, to w dalszym ciągu można się przemieszczać, tak jak na normalnym rowerze. Dodatkowo można nim wjechać na różne tereny i co najważniejsze, po złożeniu zajmuje mało miejsca. Jak rower sprawdza się na co dzień, jakie są plusy i minusy, dowiecie się z recenzji. Zapraszam do materiału. ado A dwadzieścia, bo taki model właśnie wybrałem, to w skrócie kompaktowy rower elektryczny ze składaną aluminiową konstrukcją, amortyzującą wstrząsy i baterią o pojemności dziesięć przecinek cztery amperogodzin. Wyposażony jest w siedmiobiegowe przerzutki Shimano, trzybiegową regulację wspomagania elektrycznego, hamulce tarczowe i dwudziestocalowe koła o szerokości jeden dziewięćdziesiąt pięć. Według producenta jego zasięg pozwala na przejechanie do czterdziestu pięciu kilometrów w trybie pełni elektrycznym oraz do osiemdziesięciu kilometrów w trybie mieszanym. Zastosowany trzystupięćdziesięciowatowy bezszczotkowy silnik elektryczny może pozwolić na jazdę do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, ale dopiero po odblokowaniu. Więcej na ten temat dowiecie się w późniejszej części recenzji. Czas ładowania wynosi około pięciu godzin. Sterowany jest za pomocą praktycznego wyświetlacza L C D, który umożliwia monitorowanie i zmianę różnych trybów. Rower można zakupić bezpośrednio od producenta na AliExpress lub w sklepie Banggood. Występuje w dwóch kolorach, białym i czarnym. We wszystkich przypadkach wysyłka jest z europejskich magazynów bez dodatkowych kosztów celnych. Wszelkie akcesoria oraz części dostępne są także na AliExpress oraz w sklepie Banggood. Wszystkie najważniejsze linki, kupony, kody rabatowe zostawię w opisie pod filmikiem. Zapraszam także na stronę czajna kropka p l, na której znajdziecie pełną recenzję tekstową roweru ado A dwadzieścia. Głównym, jak nie najważniejszym problemem, na który napotykamy się podczas zakupu pojazdów elektrycznych, jest brak serwisu posprzedażowego i tutaj mam na myśli zakup pojazdów bezpośrednio z Chin. I tutaj firma ADO rozwiązała ten problem, tworząc infrastrukturę serwisową we wszystkich głównych krajach Unii Europejskiej, w tym w Polsce. Były to dla mnie jedne z ważniejszych elementów, które zdecydowały właśnie o wyborze roweru ado A dwadzieścia. Jak podają na swojej stronie, na kluczowe komponenty jest rok czasu gwarancji, natomiast na główną ramę dają aż dziesięć lat. Na stronie mają fajnie opisaną całą procedurę posprzedażową oraz wypisane wszystkie elementy, które obejmuje gwarancja.
Przejdźmy teraz do zawartości opakowania. Całość przychodzi w dużym kartonie, wszystko jest dobrze zabezpieczone na czas transportu i wewnątrz znajdziemy takie elementy jak uchwyt na telefon, ładowarkę z europejską wtyczką, instrukcję obsługi, niestety w języku angielskim, zestaw kluczy płaski plus imbusowe, pompkę do roweru, no i na końcu rower A D O wraz z baterią umieszczoną w ramie i do tego są jeszcze dwa kluczyki. Przed pierwszą jazdą wszystko trzeba dobrze dokręcić oraz naładować baterię do pełna. Montaż nie powinien Wam zająć więcej jak dziesięć minut. Nie zapomnijcie także o kluczyku, bo bez tego nie włączycie wspomagania. Może się także okazać, że trzeba będzie wyregulować przerzutki. W moim przypadku taka usługa w serwisie rowerowym kosztowała trzydzieści złotych. Rower elektryczny A D O A dwadzieścia wykonany jest z aluminium, co pozwoliło zmniejszyć jego wagę o czterdzieści procent. Całość wygląda naprawdę nieźle. Jak nazwa sugeruje, wyposażony jest w dwudziestocalowe koła. Jego konstrukcja umożliwia złożenie go w zaledwie kilkanaście sekund. Głównymi elementami do złożenia jest kierownica oraz rama. Jego wymiary po złożeniu i po rozłożeniu wynoszą tyle, ile widzicie na ekranie, natomiast waga to około dwadzieścia cztery kilogramy. Obawiałem się trochę o solidność takiej konstrukcji, ale mamy tutaj dobre mocowania, które radzą sobie bardzo dobrze podczas jazdy w każdych warunkach. Ponadto składana konstrukcja pozwala na wygodne przechowywanie roweru w małych przestrzeniach. Jest to idealne rozwiązanie dla osób, które na przykład dojeżdżają do miejsca pracy, korzystają z komunikacji miejskiej lub tak jak w moim przypadku mogą włożyć go bez problemu do bagażnika samochodu i ruszyć na nowe szlaki. W normalnym rowerze muszę odkręcać koła, no i wtedy już nie ma możliwości wrzucenia drugiego. Dodatkowo fajnym rozwiązaniem jest uchwyt na ramię, który ułatwia podnoszenie i przenoszenie. Bateria wkładana jest do środka ramy i aby ją wyciągnąć, należy w pierwszym kroku złożyć rower. Potrzebny nam będzie także dołączony do zestawu kluczyk. Dziurka od klucza znajduje się pod ramą, trzeba nim odblokować zabezpieczenia i dopiero wtedy można włożyć lub wyciągnąć baterię. Miłym zaskoczeniem jest także konstrukcja amortyzująca wstrząsy, która jednocześnie wyróżnia go na tle konkurencji. Jeden amortyzator umieszczono w przednim widelcu, a drugi pod siodełkiem. Pod siodełkiem znajdziemy także odblaskowe światło. Siodełko jest wygodne i podobnie jak kierownica ma regulowaną wysokość. Bez problemu można dostosować jazdę dla osób o wzroście od stu pięćdziesięciu do około stu dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów. Przy moim wzroście sto osiemdziesiąt cztery centymetry zostaje jeszcze sporo do wysunięcia. Na kierownicy od lewej strony znajdziemy dwa przyciski. Czerwony służy do włączenia przedniej lampki L E D, a zielony to klakson. Lampka zasilana jest z akumulatora, i mogłaby być troszkę mocniejsza, ale moim zdaniem jest wystarczająca do oświetlenia drogi w ciemniejszych miejscach. Obok umieszczono duży i czytelny wyświetlacz L C D, który umożliwia włączenie, wyłączenie elektrycznego trybu jazdy oraz pozwala na monitorowanie prędkości, przebiegu, poziomu naładowania baterii oraz statusów o błędach. Plusem wyświetlacza jest dobra widoczność na słońcu oraz podświetlenie w nocy. Po środku znajdziemy miejsce na zamontowanie uchwytu na telefon oraz port U S B do ładowania na przykład smartfona czy kamerki sportowej. Siedmiobiegowe przerzutki Shimano zmieniamy po prawej stronie. Do zmiany przełożenia używamy klamki, wyższy bieg oraz niebieskiego przycisku niższy bieg. Obok znajduje się natomiast manetka gazu. W związku z tym producenci rozwiązują to tak, że hamulec tylny jest po lewej stronie, a przedni po prawej. Opony w kołach wyglądają jak w normalnych rowerach górskich, chociaż są nieco mniejsze. Moim zdaniem nadają się do każdego rodzaju podłoża. Oba koła wyposażone są w błotniki oraz bardzo sprawne hamulce tarczowe. Na piaście tylnego koła umieszczono bezszczotkowy silnik o mocy trzystu pięćdziesięciu watów. Jest także nawet system odzyskiwania energii podczas hamowania, który w pewnym stopniu zwiększy całkowity zasięg. Rower działa na wymiennej baterii o pojemności dziesięć przecinek cztery amperogodzin. Umieszcza się ją wewnątrz ramy po odblokowaniu zabezpieczeń dołączonym do zestawu kluczykiem. Plusem jest to, że bateria nie musi być wyciągana do naładowania, można ją ładować za pomocą portu umieszczonego na ramie. Jest to dla mnie zdecydowanie wygodniejsze rozwiązanie i tak jak mówiłem wcześniej, pełne naładowanie trwa około pięciu godzin. Dodatkowy akumulator można zakupić na przykład na AliExpress lub w sklepie Banggood. Korzystanie ze wspomagania elektrycznego podobne jest w pewnym sensie do uruchamiania motocyklu. Należy włożyć i przekręcić kluczyk o czterdzieści pięć stopni, aby aktywować baterię. I tutaj muszę dodać, że nie można go wyciągnąć podczas jazdy na napędzie elektrycznym. Na początku martwiłem się trochę o to, czy nie wypadnie, ale po pewnym okresie użytkowania okazało się, że nie ma powodu do zmartwień, nie wypadł ani razu. Na pierwszym biegu, gdy osiągniemy prędkość pięć kilometrów na godzinę, to załącza się system wspomagania, który działa tylko podczas pedałowania. Nie jest to duża moc, ale odczuwalna i można tak przejechać sporo kilometrów, zanim rozładuje się bateria. Drugi i trzeci bieg działa podobnie jak w motorze. System wspomagania załącza się przy prędkości pięciu kilometrów na godzinę, ale tutaj nie musimy pedałować. Wystarczy dodawać gazu na prawej manetce. W przypadku, gdy się zatrzymamy, to wspomaganie natychmiast się wyłączy, co wydaje się bezpiecznym rozwiązaniem. System wspomagania, który aktywuje się od pięciu kilometrów na godzinę, można zmienić na zero i wtedy od razu ruszamy ze wspomaganiem. W recenzji na stronie china kropka p l wszystko dokładnie jest opisane. Jeśli jednak nie chcemy jechać ze wspomaganiem, to zawsze możemy ustawić się na zerowy bieg lub całkowicie wyłączyć zasilanie i jechać jak na normalnym rowerze.
Jazda rowerem elektrycznym A D O A dwadzieścia daje naprawdę dużą frajdę i do tego jest dużo wygodniej niż się spodziewałem. Rower ogólnie wzbudza spore zainteresowanie przechodniów. Każdy, kto na niego wsiadł i spróbował jazdy ze wspomaganiem, był zachwycony możliwościami i jego przyspieszeniem. Dostosowanie siodełka oraz kierownicy zajmowało dosłownie kilka sekund. Do tego składana konstrukcja idealnie nadaje się, aby wrzucić go do bagażnika samochodu i wyruszyć w różne ciekawe miejsca. Na przykład możemy zabrać się z nim na urlop i tam sobie pojeździć. Na mieście daje praktycznie radę na każdej powierzchni. Nie miał żadnego problemu z jazdą na wyboistym, piaszczystym terenie. Gdy inni się męczyli podczas jazdy pod górkę, ja wjeżdżałem bez większego problemu i zmęczenia. Jedynie przy końcu takich większych górek musiałem użyć trochę siły, aby się po prostu nie zatrzymać. Tutaj muszę zaznaczyć, że moja waga miała w tym duży związek. Tak jak wcześniej wspominałem, ważę dziewięćdziesiąt cztery kilogramy i uważam, że podwiezienie takiego chłopa pod górkę to i tak spore wyzwanie. Z kolei moja żona, która waży dużo mniej, wjeżdżała pod te same górki tylko na samym wspomaganiu elektrycznym. Odnośnie zasięgu, to wszystko zależy od tego, ile ważymy, jak jeździmy i po jakim terenie. Według producenta w trybie pełni elektrycznym można przejechać około czterdziestu pięciu kilometrów. Moim zdaniem jest to jak najbardziej możliwe do zrobienia. Przy mojej wadze plus dodatkowy bagaż około dziesięć kilogramów, miałem na sobie plecak, udało mi się zrobić około trzydziestu trzech kilometrów. Nie było tego więcej, ponieważ wybrałem się poza miasto i praktycznie przez całą drogę jechałem na drugim i trzecim biegu z manetką dociśniętą na maksa. Dodatkowo ustawiłem załączanie wspomagania elektrycznego już na samym starcie, a nie tak jak jest fabrycznie dopiero od pięciu kilometrów na godzinę. Wszystko to miało na pewno duży wpływ na szybsze zużycie baterii i uważam, że gdybym ważył o te dwadzieścia kilogramów mniej i miał ustawienia fabryczne, to dystans czterdziestu pięciu kilometrów byłby realny do osiągnięcia. W mieście zasięg jest trochę lepszy i wychodzi bliżej czterdziestu kilometrów. Z tego względu, że na mieście jest więcej hamowań, więcej razy trzeba się zatrzymać na światłach czy kogoś przepuścić i takie czynności dodają zasięgu przez na przykład odzyskiwanie energii. Moja żona jeździła pół dnia po mieście w większości na wspomaganiu elektrycznym i na baterii nie zeszła ani jedna kreska. W tym czasie zrobiła może piętnaście dwadzieścia kilometrów. Jeśli w trybie czysto elektrycznym można zrobić czterdzieści kilometrów, to moim zdaniem osiągnięcie osiemdziesięciu kilometrów w trybie mieszanym jest spokojnie do zrobienia. Myślę, że można nawet zbliżyć się do stu kilometrów. Ze względu na przepisy firma A D O musiała ograniczyć moc silnika do dwustu pięćdziesięciu watów oraz prędkość jazdy do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. W związku z tym rower jest pełnoprawnym pojazdem, który można jeździć po ulicy czy ścieżkach rowerowych. Jednak gdyby było Wam za mało, to blokadę w łatwy sposób można zdjąć i zwiększyć moc do trzystu pięćdziesięciu watów, a prędkość jazdy do trzydziestu pięciu kilometrów.
Ale pamiętajcie, że robicie to na własną odpowiedzialność. Do odblokowania wystarczy na liczniku przytrzymać jednocześnie przez kilka sekund dwa przyciski, plus i minus. Następnie środkowym przyciskiem wybrać opcję zaznaczoną P zero z numerem osiem i plusem zwiększyć do trzydziestu pięciu. Wtedy na trzecim biegu będzie można lecieć nawet trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Rower ado A dwadzieścia to chyba jedna z moich najlepszych decyzji względem wyboru pojazdu elektrycznego. Moim zdaniem jest to świetny stosunek jakości do ceny. Ciekawi mnie tylko, jak będzie z jego jakością tak po pół roku użytkowania. Na pewno zrobię aktualizację i dowiecie się tego na stronie china kropka p l. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.